Już mamy pierwszy przypadek, o który napiszcie po prostu na komentarzu, o który macie rok szkolny jutro. A może wam zostawię słupka. No ja cię baranie. Dobra, dzięki, że usunęliście. No nie, a to był jakiś bóg. Paliwa braknie. Potem to co? No ja cię, kto mi to podpalił? Ale dzięki, że ugasisz mi. Ale nie. No ja nie mogę. Kto to mi to podpalił? Ja czuję, że tamci ludzie. Ej, ale oni robią trolla na was. To, ale to nieładnie. Nieładnie, kurde. Nieładnie, bo sobie jeździmy neutralnie, a potem paliwa braknie wam, debil. Jedziesz czy nie? Jak ktoś nie jedzie, to ja go zabijam.
Today is pizza day, so head to the cafeteria to grab a hot slice.
No jedź! No jedź, baranie! Dużo chyba klipów będzie na STOP HAM. A najdłuższy chyba był w piątek STOP HAM. osiem minut trwał. No co pipczesz? Widzisz, że kurde tu nie ma. No kto mi jeszcze wjechał? Kto mi jeszcze wjechał? Nie idę do niego. Nara. A ty też jedź w końcu. No i jeszcze event się zatrzyma. Będzie tak, że się zatrzymujesz. No nie! Co on zrobił? Widzicie? Widzicie, co on zrobił? Nie idę go zaszczelić, jak on nie jedzie. Jedzie czy nie? No, możemy w sumie jechać, ale jedź ty też. Kto to zostawił takie części? No baranie! Dobrze. Trzy minutki. A ty co? Ja cię nie będę wozić. Ja tylko dostawę robię. A ty co jeszcze koła nosisz?
Ale dobra, już tych gości nie ma podpalających, tylko coś się tam pali. Widzicie? Nie wiem. Widzicie? Będzie brak paliwa. A ty jedź, baranie! A co wy robicie? Ja was nie wożę. Jakże byście nie wzięli? No ja cię jeszcze kulanta nie mam. A ty co, baranie? Co mi wchodzisz? Co mi wbijasz w tą drogę? Debil. No ja ci no jeszcze podpala, co za debil. Widzicie, co to za debil? Debile z nich. Po prostu. No podpalają pociągi, tak aby nie jechać. A potem paliwa brak, a w dodatku jeszcze yy, nie ma kulanta. To co się dziwić. Jeszcze ktoś mi wjechał w kulanta w dodatku. No coś jedzie szybciej, bardzo dobrze. No nie! Ja. No czemu się to samo rusza? Co to jest? Co to za pociąg? sześć minut się nagrywa. Oj, to będzie chyba duży. Wiecie co, ja idę chyba ugasić ten pożar. Oj, czekajcie, bo ja idę to ugasić. Przejdziemy normalnie. O, widzicie, tu jakiś wybuch się stał. Napiszcie, o której macie rok szkolny. Może chyba nie macie, bo mieszkacie, kurde. No co ty wjeżdżasz? No, że chyba macie strajk, no w Warszawie na przykład, nie? To może nie pójdziecie do szkoły, no ale zazdroszczę wam, jeżeli mieszkacie na przykład w Krakowie, czy tam w Warszawie, czy tam gdzieś indziej. Ale naprawdę, ja was... Tam jest pożar, korek i tyle. A ty co jeszcze wbijasz karierę? Ja i tak nie chciałem z tobą zdjęcia, więc wypadł. A ty co jeszcze? Ej! Ty debilu! Debilu! No debilu zesrany! Mam to nagrane! Co za debil! Mam to nagrane, pamiętaj! To znaczy, że nie jesteś, kurde, bogaczem. Co za debil! Ja sobie chcę neutralnie tu cech, jak on spawnuje ten pociąg, a ten kurde se zabija. No widzicie, macie jego nick. No popatrzcie, jak on zabija ludzi. Widzicie? Widzicie, jak on zabija ludzi, kurde? Oni nawet ze pociągu nie dają rady zrespawnować. Naprawdę. Masakra normalnie. Na chwilkę ten zrobi masakrę i nie waż do mnie strzelać. Nie waż się do mnie strzelać.
Bo nie możesz, bo ja tutaj operuję. Jestem policjantem i, i wypadł i nie strzelaj do mnie, kidzie walony, oki? Bo, bo jeszcze się pozwę do sądu robloxowego. No jedenaście już minut się nagrywa. No już pożar przestał, ale tu jest coś, jakiś, jakaś część. I proszę jechać wolno, ponieważ tu są światła, więc no. Nie poobserwujmy sobie atmosferę, ale pewnie ten kidos będzie strzelać. Na sto procent. Nie, dobra, już go nie ma chyba, nie? No i to jest ten kidos. No walony kidzie! Wypadł! Nie waż się do mnie strzelać. Bo co, może ktoś chce, chce zrespawnić po, pociąg, co? A kurde, potem nie będzie paliwa, potem nie będzie kulantu i tyle. I problem będzie, Pinewood. A ty... No jak on mnie strzela? Co za debil! Mam to nagrane na ciebie. Mam twój nick. Mam twój nick i pamiętaj, ja zawsze mogę go wykorzystać. Ja nic nie robię, kurde, a ten potrafi zabijać. No, ja rozumiem, żeby mieć pistolet, aby by jakieś... No, baranie! Ja chcę coś powiedzieć widzom. Wypad! On jest najniebezpieczniejszym graczem na Pinewood. Słuchajcie, jak na przykład ktoś chce, chce zrespawnować pociąg, neutralnie. No a ty co mnie jeszcze wbijasz? No co za debil! Mam twój nick, pamiętaj! Co za debil! Ja chcę powiedzieć coś widzom. Słuchajcie, jeżeli ktoś chce zrespawnować ten walony pociąg neutralnie, to kurde, niech dadzą zrespawnować pociąg, a nie kurde zabijać ludzi, bo potem nie będzie paliwa, potem nie będzie yy, kulanta i tyle. I będzie problem. Ja na przykład mogę też sobie zebrać na ten, bo już mi nawet niecałe sto mi zostało do zebrania. Ja już sobie to wywalę, bo jeszcze chcę poobserwować, jak on to robi. Ten kidos walony. I niech on przez